Cześć!
Cześć.
Cześć!
Z tej strony Tomek, Paweł i Mikołaj, czyli Heweliusze Nauki.
Z Fundacją Wspierania Edukacji przy Stowarzyszeniu Dolina Lotnicza współpracujemy już od 4 lat. Przez ten czas prowadziliśmy mnóstwo wykładów i warsztatów dla Dziecięcego Uniwersytetu Technicznego. Robiliśmy też kilka pokazów naukowych i prowadziliśmy science busking na podkarpackich festiwalach nauki. Razem z fundacją występowaliśmy też na kilku lokalnych podkarpackich festiwalach, tak jak ten w Czudcu, czy w imprezie Balony nad Krosnem, czy na Air Show w Radomiu. Szkoliliśmy pracowników fundacji z technik animowania, a razem stworzyliśmy unikatową w skali Polski pracownię kreatywnego myślenia, mobilną maszynę Goldberga, a także zestawy eksperymentów dla animatorów.
Celem nauki, poza poszerzaniem naszej wiedzy o świecie, jest także jej upowszechnianie. Moglibyśmy to zostawić systemowi edukacji, ale przecież chcemy docierać do jak najszerszego grona odbiorców z osiągnięciami nauki wykraczającymi poza uznawane minimum. Naukowcy od dawna widzą potrzebę popularyzacji nauki, czego dowodem mogą być organizowane w Royal Institution od ponad 150 lat popularno-naukowe wykłady bożonarodzeniowe, zorganizowane po raz pierwszy przez Michaela Faradaya. Pierwsze Centrum Nauki także przecież powstało z inicjatywy fizyka Roberta Oppenheimera.
Instytucje zajmujące się popularyzacją nauki oferują pewien rodzaj rozrywki, który uznawany jest za wartościowy. Dzięki temu mogą stworzyć przestrzeń do dialogu między czynnymi naukowcami a szeroką publicznością. W trakcie tego dialogu można oprócz wiedzy przekazać pewną intuicję oraz informacje o tym, jak nauka powstaje, jak powstają teorie naukowe i dlaczego tak właściwie muszą one być weryfikowane.
Korzyść jest zresztą obustronna. Ernest Rutherford miał powiedzieć, że jeżeli nie potrafisz czegoś wytłumaczyć barmance, to tak naprawdę sam do końca tego dobrze nie rozumiesz. I jest w tym dużo prawdy. Konieczność zwięzłego i prostego mówienia o nauce skłania, zmusza mówiącego do gruntownego przemyślenia tego, co chce powiedzieć. Naszą rolą jako popularyzatorów nauki jest takie przystosowanie formy przekazu do odbiorcy, żeby temat był nadal naukowy, ale przedstawiony w sposób popularny.
Pandemia SARS-CoV-2 dobitnie pokazała nam, jak ważną rolę społeczną powinna odgrywać popularyzacja nauki. W codziennym życiu coraz częściej spotykamy się z sytuacjami, w których wypadałoby wiedzieć, jak nauka działa. Naukowcy i popularyzatorzy nauki powinni w przyszłości coraz częściej korzystać z pomocy centrów nauki i innych instytucji, żeby docierać ze swoim przekazem do jak najszerszego grona odbiorców. Powinni starać się zainteresować sceptycznych i tych do tej pory niezainteresowanych. Fundacja Wspierania Edukacji przy Stowarzyszeniu Dolina Lotnicza wychodzi z nauką do ludzi w swoim regionie. Czasem do mniejszych ośrodków, czasem do rodzin z dziećmi, czasem do szkół. I mamy nadzieję, że będzie to ogólny trend. Dla nas popularyzacja nauki jest jak opowiadanie historii, tylko przy pomocy eksperymentów. Warto jest podejmować tematy trudne i mniej atrakcyjne. Sztuką jest opowiedzieć je w taki sposób, żeby były interesujące i żeby dotrzeć z przekazem do odbiorcy. Naukowcy, popularyzatorzy nauki i centra nauki powinny wspierać się w tym procesie.